Dobry wieczór, kochani. E, witam Was serdecznie. Dzisiaj jest trzydziesty trzeci dzień mojego wyzwania NoFap. Już właściwie się kończy. Dzisiaj Wielkanoc. <laughs> A ponieważ jest Wielkanoc, em, czyli zmartwych, Dzień Zmartwychwstania, świętujemy Zmartwychwstanie, a według tradycji gnostycznej symbolizuje to uśmiercenie ego oraz um, narodziny nas jako, jako duszy, jako ducha, ponowne narodziny nas jako ducha, to dzisiaj wrócimy do tematu jam i niyam. <laughs> Czyli pomieszamy trochę tradycje, ale zobaczymy sobie, <laughs> że wszystkie drogi prowadzą do jednego celu. <laughs> Czyli co to są jamy i niyamy? Jamy i niyamy to są takie etyczne przykazania e, joginów. O jamach opowiedziałam już w poprzednim filmiku, który Wam tutaj podlinkuję. A dzisiaj skupimy się na niyamach, czyli na przykazaniach, na tym, co jogin powinien robić, ponieważ jamy mówią nam o tym, czego nie powinniśmy robić, a niyamy o tym, co jak najbardziej jest wskazane i pożądane. Jam jest pięć i niyam również jest pięć. Um, a właśnie jeszcze dopowiem, skąd, jakie tutaj jest połączenie między tym uśmierceniem ego i obudzeniem duszy, a jamami i niyamami. Oprócz tego, że oczywiste jest to, że etyczne zasady zbliżają nas do rozwoju duchowego, to dodatkowo gnostycy uważają, że jest taka prawdziwa medytacja to jest jedyna droga tak naprawdę, która może nas zbliżyć do obu tych celów, czyli do uśmiercenia ego i do obudzenia ducha. I pierwsze dwa kroki w tej medytacji, którą zalecają gnostycy, to są właśnie jamy i niyamy. Czyli według gnostyków nie można osiągnąć tego, co jest niezbędne do prawdziwej medytacji, czyli tej spokojnej wody, spokoju ducha, jeżeli nie stosuje się zasad etycznych. To jest, to jest pierwszy krok. Pierwszym krokiem jest doprowadzenie do perfekcji e, zasad etycznych, a dopiero później możemy osiągnąć e, to, co jest konieczne do tego, aby mm, umożliwić sobie prawdziwe postrzeganie rzeczywistości, które jest możliwe w medytacji.
A więc przechodzimy do niyam, kochani. Pierwsza niyama to jest saucha. Saucha oznacza czystość. I chodzi tutaj nie tylko o czystość ciała, w sensie, że trzeba je myć, <laughs> ale też o czystość cielesną jak najbardziej, o czystość seksualną, ale również o czystość myśli, aby te myśli były przepełnione miłością po prostu. A to jest tak naprawdę czystość na każdym poziomie, na poziomie duszy, na poziomie serca, na poziomie umysłu i na poziomie ciała. Drugą z niyam jest santosha, czyli zadowolenie. I tutaj um, pismo nam mówi, że należy być zadowolonym z tego, co się ma. <laughs> Niezależnie od tego, um, czy ma się dużo, czy ma się mało. I to jest ta przysłowiowa już wdzięczność, tak, o której w tej chwili bardzo dużo się mówi i którą się, którą wiele, wiele osób już praktykuje. Ja sama praktykuję codziennie, piszę wdzięcznik. I to jest rzeczywiście praktyka zmieniająca <laughs> życie, kochani. Tak, to rzeczywiście się dzieje, potwierdzam to. Im częściej pamiętam o tym, żeby tę wdzięczność wyrażać, im więcej o tym myślę, im więcej, im bardziej z głębi serca dziękuję za to, co otrzymuję, tym więcej dostaję. <laughs> Kolejna niyama to jest tapas. I tutaj chodzi o pokutę. I to jest z jednej strony wszystko, co robią osoby, które chcą jak gdyby odpokutować za jakieś tam przewinienia swoje, czyli z jednej strony pielgrzymki, post, mogą to być mantry, mogą to być modlitwy odmawiane, to, co ksiądz nam zadaje, pokutę, tak? Jeżeli chodzimy do, do konfesjonałów w Kościele katolickim się wyspowiadać, to wszystko to jest tapas, ale też um, jogini patrzą jeszcze głębiej, czyli tapas to też jest taka umiejętność przyjmowania ze spokojem ducha i z wdzięcznością przeszkód, które my napotykamy na swojej drodze. Czyli um, jeżeli wierzymy w to, że będąc na drodze duchowej, nasze wewnętrzne bóstwo stara się nam pomóc i nas prowadzić, to um, ono będzie jedną z, jak gdyby ze sposob-, jednym ze sposobów pomagania nam w rozwoju duchowym jest jak gdyby no, stawianie nas w sytuacjach, które będą nas triggerować, które będą nas budziły złość, które będą nas irytować, które będą dla nas wyzwaniami.
I należy być wdzięcznym za te sytuacje, ponieważ wtedy one się ujawniają, one się nam pokazują, objawiają się nam i dzięki temu, że one się nam objawiają, możemy nad nimi pracować. <laughs> No bo jak mielibyśmy nad nimi pracować, gdyby one leżały gdzieś tam głęboko zepchnięte do podświadomości i nie mielibyśmy świadomości ich istnienia. <laughs> Kolejna z niyam to jest Svadhyaya i oznacza to zrozumienie. Zrozumienie. I tutaj jest takie zalecenie, żeby czytać pismo. Czy to będzie w tej chwili tak naprawdę gnostycy zalecają czytanie Pisma Świętego, jakiekolwiek by ono nie było, czy to będzie Biblia, czy to będzie Koran, czy to będzie um, um, Tora, jakiekolwiek, czy to będą Wedy, czy to będą sutry. I we wszystkich tych księgach jest mądrość um, i we wszystkich tych księgach jest tak naprawdę ta sama mądrość, tylko nasze interpretacje są różne. A ponieważ te interpretacje są różne, to nie da się tak naprawdę zrozumieć pisma poprzez jego czytanie. Nawet jeżeli się nauczymy go na pamięć, to nie zrozumiemy go. Zrozumiemy dopiero wtedy pismo, kiedy doświadczymy tego, co jest tam zapisane. Czyli jeżeli naprawdę doświadczymy i głęboko zrozumiemy, to wtedy to zrozumienie zostanie z nami nawet po naszej śmierci. I kolejna z niyam to jest Ishvara-pranidhana i to oznacza oddanie się Bogu, o którym ja już tu zresztą mówiłam w którymś tam z filmików. Oddanie się prowadzeniu, ale też gnostycy mają swoją interpretację tego i oni to interpretują jako um, takie przykazanie: pamiętaj, kim jesteś, czyli bądź świadomy w każdej sytuacji, niezależnie od tego, jaki jest czas, jaka jest sytuacja i gdzie się znajdujesz, bądź świadomy um, wewnętrznego Boga w sobie. Tak, pamiętaj, kim jesteś. Także to są, kochani, um, niyamy. To jest drugi krok do um, medytacji wedle gnozy. Um, myślę, że przyjdzie taki czas może, kiedy zrobię filmik na temat tej medytacji, um, bo um, Warto, warto znać te kroki. <laughs> Tymczasem na dzisiaj już dziękuję, bo jest bardzo późno. W ogóle to był dla mnie super fajny dzień. Taki dzień, który przeżyty był w obfitości, w lekkości jednocześnie, czyli taki mój ulubiony. <laughs> Dziękuję Wam, że jesteście, dziękuję Wam za komentarze. Będę odpisywać oczywiście na komentarze, na które jeszcze nie odpisałam. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie, całuję i do jutra.